Witam Państwa bardzo serdecznie ze sklepu wędkarskiego Leszcz. W tej chwili znajduję się w dziale żyłek. Żyłek mamy tutaj dobre kilkaset rodzajów i tak naprawdę przeciętny szary wędkarz ma duży problem, żeby znaleźć odpowiednią żyłkę dla siebie. Gdzie te czasy, kiedy w osiemdziesiątych latach w sklepach wędkarskich była wyłącznie żyłka Stilon Gorzów i to jeszcze najczęściej wyłącznie w jednej średnicy. Dziś mamy problem, problem nadmiaru i o ile tutaj w sklepie wędkarskim potrafimy poradzić, pomóc każdemu, kto chce wybrać żyłkę do danej metody, to już w internecie jest to dużo trudniejsze, ponieważ natłok informacji, natłok tych różnych żyłek, kolorów, średnic i tak dalej powoduje, że naprawdę ciężko dokonać właściwego wyboru. Aby ułatwić decyzję wędkarzom korzystającym z zakupów internetowych, stworzyłem specjalną tabelę Przewodnik po najpopularniejszych żyłkach. Tabela ta zawiera kilkaset różnych żyłek z pełnym opisem producenta, podaną długością, jaka jest nawinięta na szpulę, jak również wytrzymałością, średnicą i kolorem. Znajduje się ona pod adresem w w w kropka leszcz kropka p l ukośnik wielki podkreślenie tabela kropka p h p. Do każdego opisu żyłki dołączone są zdjęcia szpulki oraz koloru żyłki, co stanowi na pewno bardzo cenną informację, o którą bardzo często pytają wędkarze. Dodatkowo żyłki przypisane są do grup, które sugerują ich przeznaczenie. Każda grupa posiada krótką charakterystykę, dzięki której dowiemy się o różnicach pomiędzy żyłkami na przypony, do odległościówki czy morskimi. Duża ilość żyłek umieszczonych w naszej tabeli może nadal powodować trudności w znalezieniu właściwej, czy nawet porównaniu kilku podobnych. Dlatego w nagłówku tabeli stworzyliśmy specjalny filtr, który pozwala szybko odnaleźć grupę żyłek o interesujących nas cechach. Żyłkę według tego filtra możemy pogrupować według producenta, długości, rodzaju, średnicy, jak również w koloru. W jaki sposób to działa? Szukamy na przykład żyłki do odległościówki o średnicy zero przecinek osiemnaście milimetrów. Wybieramy w oknie rodzaj match, a w oknie średnica zero przecinek osiemnaście milimetra. Klikamy przycisk filtruj. Po chwili tabela wyrzuca nam kilkanaście różnych żyłek odpowiadających tym właśnie kryteriom.
Mając tak zawężoną ilość, dużo łatwiej o porównanie i wybór właściwej żyłki. Ostatnia kolumna z ikoną koszyka umożliwia nam bezpośrednie przejście do karty tej żyłki w naszym sklepie internetowym w w w kropka leszcz kropka e u. Serdecznie zapraszam do korzystania z naszej tabeli, która znajduje się pod adresem w w w kropka leszcz kropka p l ukośnik wielki podkreślenie tabela kropka p h p.